Na pewno otrzymanie przeze mnie tej nagrody potwierdziło, że to, co robię, ma sens. Nagrodę Meraki Biznesu dostałam w kategorii budowania wizerunku eksperta. Od bardzo wielu lat szkolę lekarzy, od bardzo wielu lat jestem lekarzem, od bardzo wielu lat leczę pacjentów. Jak weszłam na scenę i odbierałam tą statuetkę, którą widać, byłam bardzo wzruszona. Jedno, co wtedy powiedziałam, to to, że trzeba kochać ludzi, żeby otrzymać taką nagrodę. Na takie nagrody zasługują ludzie wyjątkowi. Ludzie, którzy wkładają swoje serce, miłość w to, co robią. Ludzie, którzy są kreatywni, którzy są liderami, za którymi kroczą inni, na przykład lekarze. Dla dobra pacjentów lekarze powinni sobie pomagać, dzielić się swoimi umiejętnościami, dzielić się właśnie wiedzą merytoryczną, praktyczną. Powinni się nieustannie szkolić i to, co moim zdaniem jest najważniejsze, kochać ludzi i chcieć im pomagać. Na pewno pieniądze nie powinny być najwyższą wartością życia.